Drużyna Realu Madryt na ten mecz teraz na Państwa ekranach. Między słupkami Thibaut Courtois, w obronie Antonio Rüdiger wystąpi razem z Davidem Alabą. Toni Kroos oraz Luka Modric zagrają na środku pomocy. W linii napadu wystąpi dziś Karim Benzema.
Con el quince, Valverde. Y con el veinte, Vinicius.
Znani są z tego, że wysoko zastawiają pressing i chyba dzisiaj będzie podobnie.
Tak sądzę. Lubią przejąć piłkę jak najbliżej bramki rywala, bo dzięki temu łatwo przychodzi im stwarzanie sobie sytuacji strzeleckich. Ale też taka strategia wymaga doskonałej organizacji gry i ciężkiej pracy na całym boisku. Oby nie zabrakło im sił.
Atletico do perfekcji opanowało sztukę wykorzystywania najdrobniejszych potknięć, czy to Realu, czy też Barcelony. A jakby tego było mało, od paru ładnych lat w europejskich pucharach też czują się jak u siebie.
Pełna zgoda, choć chciałbym na coś uczulić. Stracili już element zaskoczenia i teraz to oni powinni uważać na mniej znane ekipy.
Ferland Mendy. Piłka do Rüdigera. Mendy. David Alaba. Carvajal. Zobaczmy, rozwija się ten atak. Są już coraz bliżej bramki. Nic z tego nie będzie. Przechwyt. Jedno z pytań, jakie nasuwały się w oczekiwaniu na ten mecz, co nam dzisiaj pokaże Karim Benzema?
Trzy trafienia w trzech ostatnich meczach pokazują, w jakim jest gazie, a gdy gwiazda tego formatu jest w formie, to nie ma rzeczy niemożliwych.
Prosto do drużyny przeciwnej. Fatalne podanie. Ferland Mendy. Aurelien Tchouaméni. Karim Benzema. Dani Carvajal. Modric. Teraz do Valverde. Real traci piłkę. Marcos Llorente. Nie daje sobie w kaszę dmuchać. Przy piłce Llorente. Czujny blok. Ta wrzutka mogła być groźna.
Wrzuca piłkę przed bramkę. Piłka ledwo się turlała, przejmuje ją bramkarz. Dani Carvajal. Real Madryt dostaje rzut wolny. Sędzia nie pokazuje kartki za to przewinienie, tylko upomina. No ale teraz trzeba będzie już uważać. Modric teraz przy piłce. Pewnie obroniony ten strzał.
Takie uderzenie główką to bułka z masłem dla klasowego bramkarza.
I teraz Koke ze spokojem przejmuje piłkę. Sunie teraz akcja. Ciekawe, czy zobaczymy strzał, czy próbę koronkowego rozegrania. Wymieniają piłkę między sobą. Dużo ruchu. Luka Modric. Uwaga, może być groźnie. Jak to nie wpadło? Centymetry dzieliły go od zdobycia bramki.
Bardzo ładnie pocelował, ale czasem ma się po prostu pecha.
Piłka oddana przez Atletico. Stefan Savic. Świetnie teraz utrzymuje piłkę po właściwej stronie linii. Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. I Griezmann otrzymuje podanie. Piłka w posiadaniu Madrytczyków. Dani Carvajal. Benzema przy piłce. Vinicius Junior! Ale bramkarz nie musiał się specjalnie wysilać, by uchronić zespół przed stratą bramki. Karim Benzema. No i strzela! Ależ niespodziewana bomba z daleka! Było naprawdę niebezpiecznie.
Gdyby to tylko leciało w światło bramki, mielibyśmy chyba wyjątkowo efektowne trafienie. Cóż to była za petarda! Statystyka posiadania piłki przypomina wynik na tablicy świetlnej. Tu też mamy remis. Jeśli mecz się choć trochę nie otworzy, któryś bramkarz chyba zaśnie.
Niepotrzebna strata, fatalnie zagrał. I Vinicius.
Koke. Z powrotem do Carrasco. Wrzutka trafia prosto pod nogi, tyle tylko, że gracza rywali. Rzut wolny dla Realu Madryt. Modric. Ale nic z tego nie będzie. Spalony. Jednak spalony. Carvajal. Fede Valverde przy piłce. Vinicius. Zrobił wszystko jak trzeba. Przymierzył, uderzył precyzyjnie, a mimo to nie ma gola.
Bramkarz musi chyba praktykować jakieś voodoo.
Karim Benzema. Przy piłce Alaba. Atletico traci piłkę. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Real Madryt dostaje rzut wolny. Na Santiago Bernabeu mamy przerwę.
En el banquillo del Real Madrid.
Sędzia gwizdkiem oznajmia początek drugiej połowy finału Pucharu Króla. Kto wzniesie to trofeum? Przekonamy się niebawem.
Y con el nueve, Benzema. Entrará en su lugar con el once, Marco Asensio. Y con el veintiuno,
Wciąż utrzymuje się remis. Spokojnie budują akcję. Piłka do nogi Moraty. Szansa! Czy przełamie impas? Courtois! Jak on to wyjął? Wspaniale zachował się Bel. Głęboka ta centra z narożnika. Niestarannie wykonany ten rzut rożny. Kroos. Mendy. Luka Modric. Toni Kroos. Kroos. I teraz Rodrigo. Strzał z daleka! Poprzeczka i piłka poza boiskiem. Szkoda, tutaj trochę zabrakło.
Dobrze pomyślane i w sumie nieźle wykonane. Tak czasem bywa, że na drodze do szczęścia staje poprzeczka.
Real coraz bliżej pola karnego rywali. Tak, teraz zrobił to, co było trzeba. Za moment grę z wolnego rozpoczną Colchoneros. Rodrigo de Paul. I teraz strata Realu. Odzyskują teraz piłkę. Sędzia przerywa grę. Będzie rzut wolny dla Atletico. To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania. Przy piłce Llorente. Uwaga, teraz! No, szkoda teraz. Ładnie się złożył. Wszystko zrobił jak należy.
Zabrakło trochę szczęścia z tego woleja.
Morata. Entrará en la cancha con el diez, Correa.
Mendy. Carvajal. Modric. Toni Kroos. Asensio ma piłkę. Podanie do Kroosa. Mendy przyjmuje piłkę. Był faul, ale sędzia nie gwizdże. Atletico nadal przy piłce. Piłka teraz u Griezmanna. Powtórkę spalonego to chyba z lupą obejrzymy.
Del Atlético de Madrid.
Zobaczymy zmianę w Atletico.
Terreno de juego con el seis, Koke. Entrará en el terreno de juego con el cuatro, Kondogbia.
Mendy. Przy piłce Alaba. Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę. Modric teraz przy piłce. Bez trudu teraz łapie piłkę. Asensio. Mendy. Luka Modric. Ferland Mendy. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Mogą wyjść na prowadzenie, o ile dobrze to rozegrają.
Atlético de Madrid.
Nowy zawodnik już gotowy do gry. Czy wpłynie na wynik meczu?
Carrasco.
Sustituirá con el once Lemar.
Rozgrywa to więc na krótko. Wrzutka Toniego Kroosa. No nie napocił się jakoś szczególnie przy tej interwencji bramkarz.
No tak, bądźmy szczerzy, ten strzał pozostawiał wiele do życzenia.
Ferland Mendy. Zdobywają kolejne metry boiska. Popatrzmy. Ma teraz szansę na gola. I tak, proszę Państwa, obejmują teraz prowadzenie.
Co się dzieje na trybunach? Popatrz tylko, Tomku, fani coraz mocniej wierzą w końcowy sukces. A teraz przyjrzyjmy się powtórce tej świetnej akcji. Aż się prosiło, żeby ktoś wykończył to znakomite dośrodkowanie. Ale znakomicie też zachował się sam strzelec. Zastawił się, nie dał sobie odebrać piłki i skutecznie wykończył.
Mecz ma się ku końcowi, a tymczasem udało im się wyjść na prowadzenie. Dobry pressing, odebranie piłki pod polem karnym. Koniec meczu zbliża się wielkimi krokami. Czas więc i na oceny dla grających. Jak byś, Jacku, podsumował grę królewskich?
Na pewno jednobramkowe prowadzenie to nie jest szczyt marzeń i przy wyniku jeden do zera trzeba w końcówce utrzymać szczególną koncentrację, bo nie trudno o błąd, który może zniszczyć cały wysiłek. Ale po tym, co zaprezentował ten zespół, jestem zdania, że spokojnie utrzymają czyste konto.
Mają teraz szansę na kontratak. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Dobra presja teraz, mają piłkę. I próbuje Griezmann! Bez najmniejszych problemów teraz Courtois. Mendy. Mendy przyjmuje piłkę. Pięć minut do końca regulaminowego czasu gry. Piłka nie opuszcza teraz ich połowy. Są świadomi wyniku, ale także czasu na zegarze. Dbają o to, by nic złego nie mogło się tu już wydarzyć. Podanie do Asensio. Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. Chwila nieuwagi, strata piłki, będzie groźnie. Mamy doliczone dwie minuty. To niewiele, ale gra była płynna, bez większych przestojów.
Ataku teraz Atletico. Niewiele do końca, ale wciąż... No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. I co? I jest żółta kartka.
Słuszna decyzja, niedopuszczalne przekroczenie przepisów i stąd napomnienie.
Tak jest! To już koniec!